Witam serdecznie. W zakładzie już spokojnie, pracownicy już zakończyli dniówkę, więc mam kilka chwil na izolatory i kilka spraw. Tu mamy następną przygotowaną wysyłkę do Austrii, Herr Ackermann. Te zamówienia są już zróżnicowane. Klienci zamawiają u nas już z Austrii nie tylko dwójki, ale tutaj mamy zandery trójki z wymiarem na życzenie klienta, dwójeczki i do tego jeszcze jest pięć amerykańskich dadantów. Ta nasza wszechstronność, jeżeli chodzi o izolatory, to jest to, że jak policzyliśmy, to wykonujemy już około stu pięćdziesięciu różnych modeli. Z większych partii pozostawiamy sobie wzory, te, które stoją na górze. Widzicie tutaj, jak dużo jest tych różnych izolatorów. Nie czytam, nie wymieniam. Kilkadziesiąt różnych państw. Tutaj mamy następne różne modele. Do tego zawsze ramki, które przyjeżdżają. I w tym roku takim istotnym izolatorkiem, z którego się bardzo cieszymy, to jest właśnie ten izolator na popularną w Belgii i Holandii ramkę Simplex. Tu jest zupełnie inne mocowanie izolatora, czyli wycięcia wykrojnikiem na ramki i od razu podgięcie, żeby nie tak jak problematycznie jest to w izolatorach niemieckich, wisiały one na przykrywce, ale wiszą na swojej konstrukcji izolatora i można w nich stosować, co nas cieszy, trzy różne długości <clears throat> ramek. Przygotowanie tych izolatorów jest troszkę dłuższe i skomplikowane, ale rozwijamy się. W tym roku tych izolatorów późno zaczęliśmy, bo od prototypów produkcja dopiero się rozpoczęła gdzieś w lipcu.
No, wykonaliśmy już około chyba ośmiuset, a ponad tysiąc poszło na rynek belgijski. Tutaj widzicie Państwo, zawsze są przygotowane wszystkie akcesoria, czyli boczki z dużym wyprzedzeniem, przykrywki, daszki i każdego dnia po przygotowaniu specjalnych długich krat, bo jest to izolator robiony z jednej długiej kraty, są one zaginane i taka transza czeka <clears throat> na następny dzień produkcyjny. Wykonujemy je dziennie w granicach siedemdziesięciu, czasami osiemdziesięciu, ale codziennie, codziennie przez cały rok. Także jutro wysyłamy i czekamy szybciutko na zamówienie dla Belgii na rok już następny, bo chcemy wykonać tych izolatorów, te izolatory szczególnie wcześniej, żeby później można było rozpocząć produkcję na rynek polski. W ogóle w następnym miesiącu rozpoczniemy izolatory na rynek polski. Tu są przygotowane też różne korpusy, bo czasami musimy ten izolator sprawdzać w korpusie, żeby wszystko profesjonalnie zadziałało. I to tyle krótko o naszych izolatorach.